Siema widzowie, jesteśmy dzisiaj w miejscu, które podobno było podpalone, a teraz ponoć jest nawiedzone. Dzisiaj to zbadamy. Widzę tu od razu jakąś czarną oponę. No wygląda to totalnie jak śmietnik.
Ona serio jest spalona, patrzcie, normalnie opona ma takie bieżnik po prostu, a ona jest zupełnie spalona. Ej, to się prawie mi odbiło w głowę.
Weź ostrożnie.
Dobra, słuchajcie, musimy tutaj znaleźć jakieś ślady jakiegoś podpalenia, nie wiem, podpalacza może jakiegoś. Ej, tu ogólnie jest jakaś taka miejscówa, która wygląda, jakby była zamieszkana. Widzę jakieś buty, są jakieś butelki. Totalnie wygląda to miejsce, jakby nie było wcale opuszczone, nie?
Bartek, to tylko śmieci.
No.
No dobra, ale nie wiem, to zobacz, wygląda, jakby tu był smog taki na ścianie, jakby tu się jarało.
Bartek, jak to ci nie wygląda na miejsce, które jest opuszczone, to ja nie chcę widzieć twojego domu.
Nie no, u mnie jest podobnie, stary. No też są butelki, też są buty.
To dobrze, że do T-Składu dołączyłeś w takim razie.
Ty, stary, zobacz, co tu jest.
Co znalazłeś?
Jakaś...
Ernest, mamy walizkę jakąś.
Walizkę? Ej, a ona wygląda nieźle.
Ty, ale jakaś taka ciepła jeszcze trochę.
A da się ją otworzyć? Coś jest w środku?
No nie wiem, stary, no jest na klucz, wiesz?
Weź ją otwórz.
Ona jest rozwalona, stary, ale... Nie, w środku nic jej nie ma.
Co, Tritsu, masz tam coś?
No coś jest.
Czy coś jest?
Nie, no stary, nic tu nie ma.
Jak nie? A to?
No dobra, ale na co ci to wygląda?
Nie, na nic, szukamy dalej, stary. Póki co żadnych śladów podpaleń.
Ty, może to jest twarz tego podpalacza?
Podpalacza. Tutaj się narysował. A to nie jest Adam Sandler?
No trochę podobne.
Jesteśmy w kolejnym budynku i tu jest trochę ciekawiej. Zobaczcie, co jest na samym wejściu.
O stary, spalony fotel.
Dawaj, wsiądź tutaj.
Stary, no normalnie, wszystko.
Tędy. O, zajebiście.
Stary, jak na tronie. O, ogólnie było mega wygodne.
Tu jest w połowie zamurowany pokój, patrzcie. O kurde. Są normalnie materace i ślady mieszkania.
Ej, ja chciałem to zrobić.
Pominęliśmy jedno pomieszczenie, które jest bezpośrednio za tą ścianą. Jak się tam wchodziło? A, po lewej stronie chyba od wejścia. Dobra, tutaj nic nie ma. Sprawdźmy tamto pomieszczenie. To jest to pomieszczenie, jest tu sypialnia oraz kanister. Pierwszy dowód w sprawie. Co? Ej, co to jest?
Czyjaś ręka!
Olej to, szybko! Stary, uciekamy stąd, szybko! Stary, dawaj, chodź.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Tu jest dobre miejsce, chodź!
Ej, dobra, gdzie może być ten typek?
Bo zaczął nas śledzić. Widzisz go? Jakiś przewalony typ.
Musimy w takim razie uważać po pierwsze na to, żeby gdzieś nie wpaść tutaj, a po drugie goni nas jakiś dziwny typ. Kolejny.
Kolejny kanister z paliwem.
Jaki on jest brudny.
Jeszcze czuć w ogóle paliwo, czujesz?
No.
Nie, nie pij tego!
Dobra, ej, tu są jeszcze jakieś rzeczy, chłopaki. Patrzcie na to!
Uuu. Ty, myślałem, że to koło, ale to jest...
To jest koło z drutu kolczastego.
Koło z drutu kolczastego. Ty, a nie, czekaj, może jest pod prądem, nie?
Próbujemy to zdemontować? Pod jakim prądem, stary? O, chuje, stary, trochę.
No, mówiłem.
No, patrzcie! Rower z drutu kolczastego. Co myślisz, Wiktor?
Jameson!
Słyszałeś to?
Ej, ktoś idzie, ktoś idzie! Dobra, teraz na pewno nas usłyszał. Czy to on?
Tak, to jest on, to jest on.
Ej, widzicie jego mordę?
Stary, on ma spaloną twarz!
Dobra, dobra, widzisz go?
Skacz!
Cicho, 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 cicho. On łazi, ale był z 200 metrów od nas. Ej, chłopaki, my byliśmy w tym pokoju i chyba coś przeoczyliśmy.
Tak, byliśmy w tym pokoju.
Byliśmy, no.
Teczka akt osobowych. To może być prawdziwy dowód w sprawie. Sprawdzamy to? Dawaj.
Ty, ale myślisz, że to jest teczka, nie wiem, tego gościa?
No nie wiem, a czyje? Seria podpaleń w Warszawie. To jest jakaś teczka policyjna!
Wow, wow!
Chodźcie! Dobra, potem to sprawdzimy, chłopaki.
Stary, zwijajmy się stąd, serio. Jedźmy, nie wiem.
Ej, idziemy do fury po prostu.
Tak, jedźmy stąd na chatę.
A co z podpaleniami, halo?
Dobra, słuchajcie, zatrzymałem się, bo po drodze zadzwonił do mnie Paweł i słuchajcie, co powiedział. Paweł, mów.
Słuchajcie, za ile proszę, za ile będziecie? Ktoś tutaj chodzi po chacie.
Stary, no już jedziemy, ale kto chodzi po chacie? Co to za gość?
Nie mam pojęcia, nie widziałem go, ale w całym domu śmierdzi benzyną, stary.
Co? Ale nie widziałeś go, jak wyglądał może? Taki był na biało ubrany może?
Nie, słyszałem tylko jakiegoś chrzącha, stary, ma jakiś dziwny, dziwny, dziwny dźwięk. Proszę, przyjeżdżajcie tutaj szybko.
Dobra, stary, już jedziemy, nie? Mega, mega dziwna sytuacja. Wydaje mi się, że jest u nas w chacie ten sam gość, którego widzieliśmy przed chwilą na tym opuszczonym miejscu.
Ale jakby był szybciej sam niż my samochodem.
No nie wiem, stary, może ma jakiś, nie wiem, dopalacze albo nie wiem.
O, dopalacze to dobre słowo w tym kontekście, bo ziomek wszystko podpala.
No. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie teraz wziąć monitoring i sprawdzić, gdzie on jest, co robi. Pierwszy pokój, drugi pokój. Jest u ciebie w pokoju!
Co?
No, szuka czegoś, ewidentnie czegoś szuka, ale jest odwrócony plecami, ma jakiś worek w ręku, coś pakuje.
O nie, on zbiera nasze rzeczy!
Tak, jest przy tej szafce, tej po lewej u ciebie tam.
Czy to wszystko była przykrywka, żeby nas okraść?
Nie wiem, mam nadzieję, że nie.
Kurde widzowie, jeżeli to była przykrywka, żeby nas okraść, ta cała akcja i ta cała legenda w ogóle, która jest w aktach, to ja nie wiem.
Dobra, ja patrzę, że on jest teraz u mnie w pokoju. Zabrał mi myszkę, do tego worka wrzucił. Ogólnie widzę, że ten worek jest już w miarę napakowany, więc tam jest pewnie dużo więcej rzeczy.
Oglądasz monitoring od teraz, a on może być w chacie od pół godziny.
No, dokładnie. Wychodzi na dwór i podpala ten worek.
Co?
Podpala ten worek, jest u nas przed chatą i podpala... Kurde, wszystko się jara.
Nie.
A co miałeś na tej szafce swojej?
Hajs.
Kurde, spalił twój hajs.
No.
Super. Dobra, wrócił na chatę. Bierze kanister i polewa wszystko benzyną.
O nie.
Chodzi po pokojach. Stary, musimy...
Ale tam było mało benzyny, nie spali nam całej chaty na pewno.
No widzę właśnie, że ten... O, czekaj. Zauważył, że ma mało benzyny i wychodzi. Nie wiem, gdzieś idzie. Wychodzi przez bramę i idzie gdzieś. Dobra, musimy wziąć teraz akta, jak mamy chwilę, jak wyszedł i zobaczyć, o co dokładnie chodzi z tym gościem.
Właśnie, ogólnie widzowie nie ma już Wiktora, dlatego że go wysadziliśmy po drodze, bo powiedział, że nie chce mu się bawić w tą sprawę po pierwsze, a po drugie był umówiony na jakąś randkę czy coś takiego, więc musimy dokończyć sprawę sami we dwóch, ale dobra, zobaczmy, co jest właśnie w tych aktach zapisane w ogóle.
No tu nie ma za dużo jakichś wartościowych informacji. To jest bardziej tyle, co się wydarzyło już dotychczas. No ale mam taką informację, że gość chodził ludziom po chatach, włamywał się i polewał je benzyną od środka właśnie. Czyli jest dokładnie taka sama sytuacja jak u nas.
Myślisz, że on chce nam spalić chatę? No na pewno. Okej, mam tu jakąś legendę o tym gościu. 24 marca 2016 roku spalił pierwszy dom, 2 tygodnie później spalił kolejny i łącznie spalił 12 domów.
Co?
12 domów spalił. Miesiąc później jeden z poszkodowanych postanowił odnaleźć jego chatę i zrobił mu dokładnie to samo.
Co?
Czyli ktoś spalił jemu tak samo chatę, po tym wszystkim podpalacz oszalał jeszcze bardziej, czyli on jest szalonym podpalaczem.
Czyli, chwila.
Zbierzmy wątki, stary. Ktoś w tej legendzie miał przez niego spaloną chatę i zrobił mu dokładnie to samo.
Czyli wtedy on musiał zostać podpalony i dlatego ma teraz spaloną twarz, że ktoś podpalił jego chatę.
Styrta jest podpalona. Subujcie Bartolo.
Dokładnie tak. I mści się teraz na wszystkich, na losowych ludziach. Czekaj, zobaczę, co tu jest dalej. Ale tu mam jeszcze informację, że kanister, za pomocą którego została spalona jego chata, wciąż pozostaje w tym domu. Kiedy on ją odnajdzie, prawdopodobnie przestanie podpalać ludziom domy.
Co? Chwila. Po pierwsze, czemu tak jest? Po drugie, czy to jest w ogóle prawdziwy człowiek, skoro to brzmi bardziej jak jakieś widmo podpalacza.
Mhm.
Może on spłonął i się teraz wciela w tą postać, podpala to, póki nie odzyska właśnie tego kanistra, więc może my musimy właściwie pomóc i wszystkim, których chce podpalić.
Może tak. Każdy myśli, że on chce tylko zrobić krzywdę, a tak naprawdę trzeba mu pomóc.
Czekaj, a jest tutaj jakaś lokalizacja tej jego chaty?
Czekaj, zobaczę.
Mogłeś na to nie spojrzeć, bo to zazwyczaj jest ciąg cyfry, koordynaty są podane w takich aktach zazwyczaj.
Tak, jest tutaj. Lecimy tam. W aktach było, że jest jego chata. Ona jest dokładnie w tym miejscu.
Tutaj są krzaki same, Bartek, nic nie widać.
Dobra, stary, ale za krzakami jest ta chata, mówię ci. Tam daleko.
W ogóle nic nie widać.
Chodź, jak pójdziemy, to ja ci pokażę, że jest ta chata. I w tej chacie na pewno jest coś, co było związane z pierwszym podpaleniem. Myślę, że albo musimy mu to oddać, albo w jakimś, nie wiem, umówionym miejscu zostawić.
Możliwe, no. Jest! Faktycznie, ale jak ukryta!
Nawet jakieś okno zakopał chyba. Widzisz coś, co jest może związanego z podpaleniem?
Nie, ale widzę, że tu się nie da wejść. Tu jest wejście, patrz, musimy okrążyć ten dom. O kurde, ej, tu są drzwi wywalone normalnie.
Stary, jakbyś usłyszał coś dziwnego, to od razu mi powiedz.
Oh man, zaraz się cali pokujemy.
O, stary, to jest jakiś obrzydliwy materac, stary.
Mordo, tu jest łódź!
Co jest?
Patrz, znaleźliśmy łódź!
O, stary. Jakiś kajak albo starożytne kanu.
Co? Ej, dobra, co to tutaj robi?
Nawet są dwie łodzie, po jednej dla każdego z nas.
Ale chyba nimi nie popłyniemy daleko.
No, nie widzę wioseł, to może być ciężko, wiesz? No ja tu nic nie widzę, co może być związanego z podpaleniami.
Mhm.
Chodźmy do tej chaty.
Tak, tak.
Mamy mega mało czasu. Stary, zobacz! Co? Kolejny kanister!
Czyli to jest rzecz związana z pierwszym podpaleniem.
No, tylko to mi się kojarzy. No paliwo, no najłatwiej.
Dobra, najlepiej to stąd spadajmy.
Dobra.
Bo nie wiadomo, czy on zaraz tu nie wróci. Niby był u nas, ale wiesz.
Mhm. Mamy ten ostatni kanister. Myślę, stary, że najlepiej będzie, jak go po prostu, nie wiem, zabierzemy na chatę. Skoro on wie, gdzie mieszkamy, no to, nie wiem, zostawimy ją w jakimś miejscu, może zabierze.
Oddamy mu go i może się odczepi.
Tak, pewnie tak, dobra, jedziemy.
Okej, mamy mało czasu. Gość wyszedł, ale nie wiemy kiedy...
O ile go już tu nie ma.
Tak, ale o ile go już tu nie ma, bo chwilę jechaliśmy. Widzę, że jest...
Masz kanister? Mordo, musimy go zostawić od razu tutaj jak najszybciej.
Kanister. Dobra, czekaj.
Ej, w ogóle co jest? Patrz! Tutaj cały czas jest ta benzyna.
O, ale czujesz w ogóle?
No.
Mega daje
Dawaj, stawiaj tu ten kanister, stary.
Mam ten kanister, stary.
Aha, aha.
Nie wiem, gdzie go położyć, no tak, żeby go widział.
Nie wiem, tutaj obok tej benzyny jego po prostu.
Obok benzyny?
Jeżeli to jest rzeczywiście jakiś magiczny kanister, który niby cofa klątwę podpalacza, no to stary, zostawię go tu, on to skuma, my się chowamy na chatę.
No musi być, no. Stary, nie mamy nic poza tą legendą, musimy tak według niej pójść.
I stąd z ukrycia go będziemy nagrywać, czy wchodzi, czy nie wchodzi.
Ogólnie, Ernest, myślę, że gość już nie wróci tutaj, nie?
No, może ktoś już tam wbił i teraz kogoś innego goni.
Nie ma go, nie wiem ile czasu, z pół godziny?
Aha.
Czekaj, chyba idzie.
Faktycznie.
Ej, wraca!
Nie dajmy się zauważyć teraz.
Dobra, musimy się tu jakoś, nie wiem, skitrać za tą firanką czy coś. Mam nadzieję, że zobaczę ten kanister i sobie pójdzie.
O nie, póki co przy twojej furze coś dłubie.
O nie, zostaw, zostaw. Zauważył kanister. Stary, mamy to, mamy to, widziałeś? To był na pewno ten kanister.
Poszedł, tak.
Legenda się sprawdziła. Widzę, jak ucieka przez bramę. Widzisz?
Tak.
Dobra, stary, wygraliśmy na pewno. Dzięki, widzowie, że byliście z nami w kolejnym odcinku i do zobaczenia w następnym. Subujcie, lajkujcie, elo!